Dzień dobry, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków, amen.
Witamy w naszym studio księdza Macieja Kulczyńskiego. Nie w koloratce, bo jak zwykle z, prosto z drogi, prosto z pracy, bo zawsze gdzieś, ale y, możemy powiedzieć, że ksiądz Maciej y, zawsze rozdaje miłosierdzie Boże, prawda?
Czy zawsze? To no, chciałbym. To byłoby takie marzenie, ale no, oczywiście jestem też grzeszny człowiek, który sam tego miłosierdzia potrzebuje. I staram się to miłosierdzie od Pana Boga przyjmować w sakramentach, kiedy, kiedy sam korzystam z tych sakramentów, bo przecież spowiedź święta dla mnie jest czymś bardzo ważnym i czymś bardzo częstym. I wtedy sam doświadczywszy tego miłosierdzia, tym miłosierdziem mogę się podzielić na różne, na różne sposoby.
Często ksiądz się spowiada?
Często. Jestem bardzo grzesznym człowiekiem.
Czyli jak często powinniśmy korzystać z tego sakramentu?
Jak potrzebujemy. Wtedy, kiedy potrzebujemy, naprawdę, bo oczywiście możemy mówić tutaj o zdrowej duchowości, zdrowej, dojrzałej relacji z Panem Bogiem, ale też możemy mówić o niedojrzałej relacji, o takich no, przestrzeniach już, w których wchodzimy w jakieś nawet chorobowe rzeczy, nie? Związane z naszą psychiką, kiedy traktujemy spowiedź świętą chociażby na przykład jak wizytę u psychiatry, czy na przykład wypływa to też z naszego jakiegoś ograniczenia właśnie w, tym, w, te, w tej przestrzeni psychicznej. Nie? My to nazywamy też duchowości niezdrowym sumieniem, wykrzywionym sumieniem, tak? Sumieniem zbyt na przykład szczegółowym, zbyt takim wąskim, gdzie każda najdrobniejsza rzecz urasta nam do rangi przepotężnego grzechu, który absolutnie gniewa Boga i codziennie byśmy najchętniej nawet po kilka razy korzystali z tego sakramentu, żeby tylko Boga przeprosić, ale wtedy niestety rodzi się w nas bardzo wykrzywiony obraz Pana Boga.
Ale każdy ma przecież inne poczucie grzeszności, grzechu.
Tak, tylko że też dobry spowiednik wskaże na to, że tutaj zaczyna się coś takiego, co nie pomaga człowiekowi w szukaniu Pana Boga i w tej relacji z Panem Bogiem, w którym zakładamy Jego miłosierdzie, Jego naprawdę dobrą, ojcowską miłość, a szukamy tak właściwie w tym wszystkim siebie, tak? No bo w spowiedzi świętej też możemy szukać siebie, nie? Nie, nie szukamy Pana Boga, nie szukamy Jego jako kochającego Ojca, ale szukamy tak naprawdę spokoju swojego sumienia. I to może być też bardzo takie no, niedojrzałe, bo później e, mamy w sobie taki obraz Pana Boga, który jest ciągle na nas zagniewany, bo, bo ciągle grzeszymy, bo jesteśmy słabi.
Pan Bóg się rzeczywiście na nas tak gniewa?
Nie, to my się odsuwamy od Pana Boga i my przede wszystkim tracimy na tym, że ta relacja nasza po prostu zostaje pokomplikowana przez nas. Pan Bóg nie jest obrażalski. Nie jest jak człowiek. Wielokrotnie mówi nam w, w Piśmie Świętym, chociażby w Starym Testamencie, kiedy mówi: moje drogi nie są drogami waszymi, moje myśli nie są waszymi y, myślami. Bogiem jestem, nie człowiekiem.
A jeszcze wracając do, do tego, co ksiądz powiedział, jaka jest różnica między spowiedzią świętą, a na przykład pomocą psychoterapeutyczną?
Aha, no jest znaczna różnica, ponieważ y, y, dobry, dobry spowiednik potrafi też nakierować człowieka na to, żeby poszedł, udał się do, do pomocy psychoterapeutycznej.
Jak to rozróżnić? I, i...
Y, ponieważ y, spowiedź święta jest moim przeżyciem y, grzechu, który mnie oddalił od Boga, a psychoterapia, psychoterapia jest e, przeżyciem e, pewnej jednostki chorobowej, która e, po prostu też e, sprawia, że nawet czyny, które popełniamy, nie mogą być traktowane jako grzech, ponieważ wynikają nie z naszej świadomości i wyboru, ale z naszej choroby, takiej czy innej, naszej ograniczoności psychicznej. I dlatego tutaj trzeba mieć tą świadomość, że mm, to też jest dobre i też potrzebne. Ale spowiedź święta ma przestrzeń dla nas wierzących, no, kapitalną wagę, w której rzeczywiście nasza duchowość, ta nasza relacja z Panem Bogiem może się nieustannie wznosić i oczyszczać.
Ale powiedział ksiądz już kilkakrotnie, dobry spowiednik.
Tak.
Mamy złych spowiedników? A może jak być dobrym spowiednikiem? Może żeby już tutaj nie krytykować nikogo, tylko jak być dobrym spowiednikiem?
Mhm. Tak, tak. Trzeba przede wszystkim samemu korzystać z sakramentu spowiedzi. Przede wszystkim, nie wiem, ja się też ciągle tego uczę. Bycie dobrym spowiednikiem to jest wyzwanie. To jest, to jest słuchanie w konfesjonale. To jest um, świadomość tego, że ja um, jestem szafarzem, a nie tym, który, e, który, który, który sam rozgrzesza, czy można powiedzieć sam przebacza, tak? Nie jestem Bogiem w konfesjonale. Jestem tym, który ma okazać miłosierdzie. Ale muszę też dobrze ocenić, czy to temu człowiekowi, który przychodzi, rzeczywiście to miłosierdzie e, okazane e, pomoże w znaczeniu takim, że zbliży do Pana Boga, czy oddali, bo czasami możemy też wyczuć, że ktoś przychodzi do konfesjonału bez koniecznej na przykład żalu, to co mamy w, w tych warunkach dobrej spowiedzi, bez, bez chęci poprawy, bo mu ktoś kazał, bo ma karteczkę do, do podpisania, albo przychodzi po wielu latach, bo, bo No bo jest jakaś okazja w rodzinie, ślub czy, czy pogrzeb i tak właściwie przychodzę tak, żeby zaliczyć jakiś tam obowiązek, żeby przyjąć komunię świętą, żeby się rodzinie pokazać, czy żeby się, nie wiem, w jakiś inny sposób zaznaczyć. No tutaj trzeba wtedy też rzeczywiście umiejętnie powiedzieć, podprowadzić na temat zrozumienia wagi tego sakramentu. To nie jest sakrament, który, który jest jakimś kwiatkiem do kożucha. To, to nie jest rzeczywistość, która po prostu jest po to, żeby wynikająca tylko z tradycji, nie mająca żadnego znaczenia, to ono ma ogromne znaczenie i dobrze przeżyta spowiedź naprawdę potrafi przemieniać człowieka i, i zbliżać go do Boga przede wszystkim, bo takie jest zadanie spowiedzi świętej.
Ktoś może mi powiedzieć, bo tak, z takimi argumentami bardzo często się spotykam, nawet w Kościele katolickim, co mnie też przeraża, no przecież ja mogę sam żałować za swoje grzechy, Pan Bóg mi i tak to wybaczy.
Mhm.
Po co mi ta spowiedź? Po co ja muszę iść do księdza? No to chyba wynika z jakiejś pewnej niedojrzałości i nie wiem, może ucieczki, nie mam, poję- nie mam pojęcia, nie chcę tutaj też oceniać, ale dlaczego tak myślimy?
Mhm.
Dlaczego tak oddalamy to?
Ja, ja, mhm. ja, często, ja często używam takiego argumentu, bo sam to też jakby zrozumiałem, że jeżeli ktoś chociaż raz w życiu przeżył dobrze spowiedź świętą, poczuł się wyzwolony, rzeczywiście żałował, rzeczywiście pragnął się nawrócić, tak, dokonał heroicznego aktu, bo pójść do spowiedzi, gdzie, gdzie też jest człowiek, to jest heroizm, tak? To, to musi być desperackie rzucenie się w ręce miłosierdzia Boga i przyjęcie warunków takich, jakie On nam zostawił. I rzeczywiście wyjście z tego konfesjonału to jest nieopisane szczęście. I jeżeli chociaż ktoś raz w życiu przeżył w taki sposób spowiedź, to nigdy nie powie, że spowiedź jest bez sensu, że lepiej samemu się rozgrzeszyć. To jest tak właściwie to, jakbyśmy byli sami dla siebie bogami, nie? Ja siebie rozgrzeszam. No, Pan Jezus zostawił nam sakrament, tak? Powiedział apostołom, idźcie, odpuszczajcie grzech. Komu odpuścicie, będą odpuszczone. Komu zatrzymacie, będą zatrzymane. Dał władzę apostołom, sam odpuszczał grzechy, czym oczywiście szokował e, wtedy faryzeuszów, bo mówili, tylko Bóg może odpuścić grzechy. E, Pan Jezus mówi, żebyście wiedzieli, że Syn Człowieczy ma władzę odpuszczania grzechów i dokonał chociażby wtedy uzdrowienia paralityka, e, ale na końcu, kiedy wstępuje do niego, mówi, odpuszczajcie grzechy. To jest zadanie, które powierza apostołom, czyli Kościołowi. Kościołowi, kapłanom, którzy, którzy będą szli i właśnie ludziom Kościoła odpuszczali grzechy.
I to rzeczywiście ma moc uzdrowienia. To, co Pan Jezus dokonał, chociażby właśnie uzdrawiając paralityka, kiedy mówi najpierw, że odpuszczają ci się grzechy, pokazuje, gdzie tak właściwie jest prawdziwy paraliż. Paraliż jest w naszym wnętrzu, w naszym sercu. I kiedy dotknie Jego moc Boga, Jego miłosierdzie, to naprawdę powstaje niesamowita ta wolność, przestrzeń, miłość, chęć po prostu ściskania wszystkich ludzi dookoła i taka spontaniczna pragnienie czynienia dobra i miłości.
Ale też pojawiają się na przykład też takie głosy, argumenty, no dobrze, pójdę, postanowię, że się poprawię, no ale i tak y, popełnię ten grzech. Pięć razy, sześć razy i mówię, Panie Jezu, no co się dzieje? No popełniam ten grzech, no i przychodzę i nie ma tej poprawy. Mam przychodzić do Ciebie dalej?
Tak. Tak. Czasami to nas więcej nauczy pokory, niż to, że zostajemy wyzwoleni od grzechu, bo możemy popaść w coś jeszcze gorszego niż uległość jednemu z grzechów, mianowicie pychy. Poczuć się na tyle wyzwolonym, a jednocześnie doskonałym, że, że mogę zgrzeszyć pychą, jednocześnie patrzeć z wyższością na innych ludzi, którzy zmagają się ze swoimi grzechami. Zmaganie się ze swoją grzesznością, nawet z konkretnymi grzechami, może uczyć mnie wyrozumiałości dla innych ludzi, pokory przed ludźmi. Ja nie jestem nikim lepszym. Ja też po prostu się z tym zmagam, nie? I też okazanie cierpliwości, po prostu dobroci tym, którzy, którzy są wokół mnie. To naprawdę dużo uczy człowieka. Po raz kolejny idę, po raz kolejny przepraszam, po raz kolejny proszę o wybaczenie. I wiem, że zostaję od tego uwolniony. I wiem, że moja sytuacja będzie o wiele lepsza, bo będę w stanie jeszcze bardziej być wdzięczny i jeszcze, można powiedzieć, bardziej ta miłość moja być taka po prostu bezinteresowna, nie? Bo ile razy Bóg mi wybaczył. I teraz tyle razy doświadczywszy tego miłosierdzia, ja tym bardziej uczę się bezinteresowności. Papież Franciszek powiedział takie piękne słowa, nie? Bóg nie męczy się wybaczaniem. To my męczymy się proszeniem Boga o wybaczenie.
A Benedykt szesnasty powiedział, w centrum spowiedzi nie stoi grzech, ale zawsze Boże miłosierdzie.
Tak. Dokładnie, dokładnie. A czasami też w czasie spowiedzi zwracam uwagę, że ktoś się skupia bardziej na grzechu niż na miłosierdziu Bożym. Jesteśmy tak w spowiedzi świętej mocno przejęci wypowiedzeniem swoich grzechów, że właściwie tylko na tym jakby się skupiamy. I teraz później właśnie tutaj z tym wykrzywionym sumieniem, nie? Człowiek odchodzi na przykład od spowiedzi i później obrzuca się winą, co też wykorzystuje zły duch, który niestety wzbudza w człowieku nieustanne poczucie winy, że nie powiedziałeś tego, nie powiedziałeś tego, powiedziałeś to źle i takie analizowanie, czyli już nie przeżywanie mojej jakby czułości Boga do mnie, nie przeżywanie, że jestem w Jego ramionach, nie przeżywanie, że się wtuliłem w Niego i On mnie po prostu przytulił. Nie przeżywanie tej, tej pięknej radości po prostu bycia tak jak ten syn marnotrawny, który, którego wiecie, mm, ojciec podnosi i ten y, mówi mu o tych swoich, y, o, o tych swoim grzechu, a ten ojciec po prostu go tylko tuli i płacze, nie? I nie chce nic więcej słuchać. I zamiast przeżywać to człowiek, nie? Zamiast właśnie odrodzić się, odkryć to piękno dziecka w sobie, nie? Które jest w ramionach ojca, to skupiony jest tak mocno na sobie i na grzechu. I to właśnie jest też takie, takim wielkim zagrożeniem, żeby tej spowiedzi nie przeżywać w sposób właściwy.
I ten sam papież Benedykt szesnasty powiedział, że dzisiaj gubi się poczucie grzechu, a może z tego też wynika to straszenie dzisiaj spowiedzią świętą.
Mhm. Aha, no tak, no bo mamy tutaj oczywiście pomysły, tak, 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 tak.
Przecież mówi się, że, że dzieci będą przeżywały traumę, a, a ja pamiętam na przykład świętej pamięci mojego katechetę, księdza kanonika Stanisława Woźniaka, jak on nam wykładał wszystkie warunki sakramentów spowiedzi.
Tak. Mhm. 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 Tak.
No to, to była piękna katecheza i ja ją do dzisiaj pamiętam.
Dokładnie. Dokładnie. Ja pamiętam.
Dlaczego my dzisiaj tak straszymy, yy, straszymy tą spowiedzią świętą i, i próbujemy nawet, nie my, ale niektórzy próbują wymusić wręcz jakieś zakazywanie spowiedzi świętej.
Mhm. Aha. Tak, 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 tak. Mhm. Tak, bo ja myślę, że uczy się człowieka tak naprawdę bezmyślności w znaczeniu takim, żeby nie patrzył na siebie w krytyczny sposób i nie miał refleksji o sobie samym. Że ja mogę myśleć tylko o sobie w sposób taki, który będzie mi przynosił korzyść. A wiadomo, że spowiedź święta jest rachunkiem sumienia i widzę siebie nie całkiem w świetle pozytywnym. Tak? Ja mogę ten rachunek sumienia i powinienem go robić w perspektywie Bożego Miłosierdzia, w patrzeniu w Boga, który mnie kocha, bo inaczej bym się załamał sobą. Duch Święty mi tyle objawia, ile jestem w stanie znieść tej prawdy o sobie. Bo inaczej bym poznał całą swoją grzeszność. To bym popadł w rozpacz. A rozpacz przecież jest grzechem przeciwko też Duchowi Świętemu. Dlatego tyle, żebym mógł właśnie w sposób prawidłowy, dojrzały, coraz bardziej dojrzały, wzrastać tym. I, i to jest takie totalne niezrozumienie tego właśnie przez niektórych polityków, którzy którzy nie wiem, czy nie mieli nigdy do czynienia tak naprawdę z dobrym przeżywaniem swojej duchowości, swojej dojrzałej, dojrzałej religijności, że wiedzą, że przestrzeń duchowa w dziecku, która się kształtuje od tak naprawdę momentu chrztu, tak, rodzice pokazują, powinni pokazywać oczywiście wiarę w Boga w sposób taki, w którym przykazanie miłości jest realizowane, tak, w którym też przeżywanie obecności Jezusa w Najświętszym Sakramencie i ono, i ono się uczy, tak, poznawania, ale Chrystus mnie kocha i Chrystus chce być we mnie, chce być ze mną. Tak, Chrystus jest absolutnie doskonałą miłością, której On oddaje siebie za mnie. I teraz uczenie się, że, że potrafię właśnie niestety popełnić rzeczy, które mnie od Niego oddalają, ale On czeka na mnie i pomaga mi w sposób taki, którym, którym będzie właściwy dla danego mojego etapu życia, poznawać Jego miłość i uczyć się tej miłości. Czy nie jest pięknym uczenie się od samego dziecka przebaczania? Ale dobre przebaczanie, prawdziwe, dojrzałe, jest wtedy, kiedy sam doświadczam, że ktoś mi przebacza. I przebacza mi absolutnie, przebacza mi bezinteresownie. Bo oczywiście mogę się uczyć przebaczania bez Boga, ale to przebaczenie niestety będzie o wiele płytsze i będzie bardzo, bardzo nakierowane na jakiś interes. Przebaczę wtedy, kiedy mi się to opłaca. A Bóg pokazuje mi, uczy mi przebaczania totalnie bez żadnego interesu. Przebaczenia absolutnego. I, i to jest niesamowite, że dziecko może wzrastać właśnie od samego, po, od, od młodego wieku, kiedy jest świadome, tak, właśnie w tym uczeniu się takiego pięknego, pokornego, dobrego życia. Ja moją spowiedź pamiętam, często do niej wracam, właśnie jak, jak pochodzę z takiej małej wioski i e, tak, Kcyni, Mycielewo, to jest, tak, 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 to jest takie moje małe Makondo.
Yy, Kcyni. Mycielewo, tak.
<laughs>
To jest parafia Szaradowo, nie?
Nie, Kcynia Fara.
Kcynia Fara.
Ale do Szaradowa chodziłem do kościoła i tam przyjmowałem też pierwsze, pierwsze sakramenty, także pierwszą komunię świętą w Szaradowie też miałem i babcia, pamiętam moja, świętej pamięci, e, chciała, żebym dobrze się przygotował i miałem ich wszystkich sąsiadów przeprosić
Proszę.
przed spowiedzią.
To ładnie ksiądz broił.
I no tak.
Jak wszystkich sąsiadów musiał ksiądz przepraszać.
Ale to były lata osiemdziesiąte i e, nie miałem takiego zamiaru, ale bardzo mi się to opłaciło, <laughs> ponieważ sąsiedzi byli tak zszokowani, że przyszedłem ich przeprosić za wszystko, co zrobiłem złego, że przynosili mi jakieś cukierki, czekolady, <laughs> nie, przytulali mnie, mówili, że nie, wszystko dobrze jest. Ale to było no, niesamowicie piękne. I, i pamiętam tą spowiedź, jak wyszedłem, no ja bym, ja bym mógł fruwać po kościele, tak się czułem szczęśliwy.
I nikt mi nie powie, że to w sposób jakiś zły mnie, nie wiem, że to mnie wykrzywiło, czy że mam traumę, że, że grzech i tak dalej. To, to jest, to jest część naszego życia. Nie? Każdy od dziecka się uczy, że niestety um, potrafi popełnić coś niedobrego i złego.
I teraz uwaga. Ksiądz Adam Andrzejczak, proboszcz parafii w Więcborku, ojciec doktor Marek Walkusz ze Zgromadzenia Ducha Świętego i ksiądz Maciej Kulczyński, proboszcz parafii Miłosierdzia Bożego w Bydgoszczy.
Tak. Tak.
To tych trzech kapłanów zostaliście misjonarzami Miłosierdzia w roku świętym.
Tak, tak. Tak.
Co ksiądz wtedy poczuł w sercu? Bo to też takie wyróżnienie, ale zobowiązanie. I też parafia Miłosierdzia Bożego. I też zaraz sobie skojarzyłem, no ksiądz Maciej przez tyle lat pochyla się nad bezdomnymi, więc zna to ich życie, te grzechy niewyobrażalne, często te historie, gdzie Pan Bóg wchodzi, przebacza, no i tu zostaje misjonarzem Miłosierdzia. To, to, to nie ma przypadku, czyli kto to jest misjonarz Miłosierdzia i kto może przyjść do misjonarza Miłosierdzia w tym roku świętym?
No tak, no to, to było dla mnie takim potężnym e, i wyróżnieniem, i zaskoczeniem, ale też dla mnie wyzwaniem, e, ponieważ tak jak już mówiłem na samym początku, jestem grzesznikiem. I mm, ja mówię, Panie Boże, no, no, <laughs> no chcę, żebym się tym miłosierdziem dzielił. Pokazywał, nie? To też co powiedziałem na, na kazaniu, kiedy obejmowałem parafię, że to, co ja mogę wam, kochani parafianie, powiedzieć, to przede wszystkim to, jak Bóg okazuje we, dla mnie miłosierdzie, nie? Nie po to, żeby mówić o sobie, tylko, tylko że dzieli się tym miłosierdziem. Um, I to jest straszne wyróżnienie. I też no, czuję um, też niegodność tego, bo, bo trzeba powiedzieć tak, no, misjonarz miłosierdzia to jest, to jest ksiądz, który dostaje tak naprawdę dekret od samego papieża, tak? Nasz biskup wy, wybiera, ale to właściwie jest jakby
Stolica Apostolska tylko decyduje, sam papież decyduje o tym.
stolica, tak, tak, stolica, tak, tak, sam papież decyduje tak, bo są kategorie grzechów, które podpadają pod rozgrzeszenie tylko, które są w gestii papieża, tak?
Między innymi jakie to są grzechy.
No to są grzechy chociażby na przykład wymienione, które, które mamy w dekrecie, na przykład profanacja Najświętszego Sakramentu. Tak? Kwestia chociażby na przykład profanacji także innych sakramentów, jak spowiedzi świętej, czy przez księdza, czy przez penitenta.
To są takie rzeczy, które są już bardzo poważne, nie? I teraz wiadomo, że misjonarze miłosierdzia kojarzą się też z tymi, którzy rzeczywiście mają jakby mm, taką, taką misję od, daną też od papieża dla ludzi, którzy niby nie, że niby, przepraszam, którzy nie popełnili tych grzechów, ale jednak będą szukać księdza, który jakby z założenia, może nie z założenia, ale jest wyznaczony tak przez Stolicę Apostolską do tego, żeby tym bardziej pochylił się, bo, bo czasami ludzie mają poczucie, że bardzo mocno odeszli od Pana Boga. I nie pójdą do, do księdza swojego proboszcza, ale będą szukali kogoś, gdzie będą mogli rzeczywiście to całe swoje życie zostawić, jeżeli chodzi o kwestię wyspowiadania się nawet z całego życia. I, i każdy jest zaproszony do, do takiego skorzystania z tego, bo rok jubileuszowy jest rokiem właśnie nawrócenia, rokiem doświadczenia Boga, który naprawdę kocha nas wszystkich. I my jako misjonarze miłosierdzia mamy szczególne ku temu zadanie, żeby to miłosierdzie głosić. Oczywiście to nie tylko miłosierdzie w konfesjonale, ale także mamy głosić chociażby czy na rekolekcje, czy, czy w więzieniu, czy w szpitalach, tak? Czy w miejscach, w których człowiek doświadcza cierpienia. Człowiek doświadcza czasami też takiego opuszczenia przez Pana Boga. E, mamy właśnie iść i tam też być. Bo przecież Chrystus w całym takim swoim jakby największym uniżeniu na krzyżu też wołał: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? I człowiek, który jest doświadczony krzyżem strasznego odrzucenia przez chorobę, przez bezdomność, przez um, chociażby na przykład swój własny grzech, który doprowadził go do, do wyroku bardzo ciężkiego, też może wołać, nie? Boże mój, czemuś mnie opuścił? Ale wiemy, że Bóg nie opuścił Chrystusa w żadnym momencie. To doświadczenie Jego było doświadczeniem, które było też taką wielką, takim pogrążeniem się w ciemności grzechu, którego konsekwencje, którego my popełniamy, a konsekwencje spadły na Chrystusa.
Czyli podsumowując, w roku świętym bądźmy pielgrzymami nadziei, pielgrzymujmy do konfesjonału, pielgrzymujmy do spowiedników, bo tam zawsze jest ta nadzieja i tam, jak też to gdzieś wyczytałem, Bóg nie stawia żadnej granicy.
Tak.
Zapraszamy do korzystania z tego.
Oczywiście i pielgrzymujmy też nie tylko do miejsc świętych, ale pielgrzymujmy też do człowieka.
Dziękuję bardzo.